Szkodniki, insekty, robale. Różnie je nazywamy, ale w dzisiejszym arze poznacie techniki i mechanizmy działania środków, które służą do zwalczania szkodników w naszych uprawach. Oglądajcie! Panie doktorze, bardzo dziękuję, że zgodził się Pan przyjąć nasze zaproszenie dzisiaj. Termin wiem, że jest trudny, ponieważ mimo że jest okres zimowy, no to w pracy naukowej jest bardzo dużo do zrobienia.
Dzień dobry, cieszę się, że mogłem się z Państwem spotkać po raz kolejny. I faktycznie ten termin jest trudny, jest wiele spotkań konferencyjnych, trzeba nadrobić pracę te, które prowadziliśmy w polu, dzisiaj już w laboratorium i przy komputerze.
Chciałbym, żebyśmy podczas dzisiejszego A R U porozmawiali trochę więcej na temat mechanizmów działania su- sub- substancji, które stosuje się na rynku polskim. Myślę, że możemy chyba wyodrębnić takie cztery największe grupy, jeżeli chodzi o, o insektycydy, prawda?
Tak, to tak, to prawda. Temat jest o tyle ważny, że często w zaleceniach znajdujemy potrzebę stosowania przemiennego substancji czynnych z różnych grup chemicznych, o różnym mechanizmie działania, ale znacznie mniej materiałów możemy znaleźć o tym, jakie są mechanizmy działania, które substancje należą do których grup chemicznych. Te informacje na pewno dzisiaj na rynku są potrzebne i bardzo dobrze, że je dzisiaj poruszamy.
Panie doktorze, zacznijmy może od takiej grupy najbardziej teraz medialnej, neonikotynoidy. Mówi się o nich bardzo dużo w kontekście wycofania zapraw z tej, z tej grupy, ale jest to również bardzo potężna grupa środków stosowanych nalistnie w roślinach rolniczych.
No, pamiętajmy, że neonikotynoidy to nie jest jednorodna grupa, prawda? Często słyszymy dość szeroką krytykę w kierunku neonikotynoidów związaną z ograniczaniem ich stosowania, z oddziaływaniem na owady pożyteczne, na owady zapylające, z pewnym niebezpieczeństwem domniemanym w stosowaniu w rolnictwie. Neonikotynoidy to pochodne nikotyny, substancji toksycznej, ale dzisiaj to już są dzięki postępowi w nauce zupełnie inne związki, pochodne, uzyskiwane na drodze syntezy. Ale mamy tutaj dwie podgrupy. Jedna to te neonikotynoidy, które są bardziej reaktywne, bardziej trwałe, wykorzystywane w zaprawach. Tiametoksam, imidachlopryd, klotianidyna. Ograniczane w stosowaniu, czy w zakresie stosowania w Unii Europejskiej już, już od dwa tysiące trzynastego roku. Początkowo zboża, rzepak, zboża jare, rzepak, kukurydza, w tej chwili również burak cukrowy i wiele innych roślin, gdzie już jako zaprawy nie możemy stosować. Praktycznie dzisiaj tylko w szklarniach stałych dla roślin, które nie opuszczają w całym cyklu szklarni.
Co jest dużym pro- problemem, ponieważ rolnicy muszą w tym momencie częściej wykonywać zabiegi powschodowe nalistne, jeżeli chodzi o, o insektycydy.
Brakuje, tak, brakuje jest alternatywy w wielu przypadkach. I wtedy będziemy musieli zaprawy nie zastępować innymi zaprawami z innych grup chemicznych, bo takich dzisiaj nie ma. Nie mamy, nie ma czasu na opracowanie, na poszukiwanie nowych substancji, na zastąpienie. Nagle zaprawy zostały ograniczone w tym stosowaniu, będziemy musieli więcej stosować zabiegów nalistnych, czego świetnym przykładem jest uprawa rzepaku ozimego chociażby, gdzie ta krotność zabiegów nalistnych w okresie jesiennej wegetacji zwiększyła się o trzy cztery razy, a nawet i w niektórych przypadkach więcej. Ale wracając do mechanizmu działania neonikotynoidów i dwóch podgrup, jedna podgrupa to właśnie te wymienione, druga to środki mniej reaktywne o krótkim okresie rozpadu, te, które dzisiaj uważamy za selektywne, których oddziaływanie na owady pożyteczne, czy te nie będące, nie będące obiektem zwalczania jest niewielkie. Ich ryzyko wpływu na te organizmy jest bardzo małe, a więc o niskim ryzyku, chociażby określonym dla pszczoły miodnej. Tu mówimy o acetamiprydzie i o tiachloprydzie. Ich naukowo potwierdzone niskie ryzyko dla pszczoły czy dla zapylaczy, no chociażby daje nam efekt w postaci rejestracji w okresie około kwitnienia czy nawet kwitnienia rzepaku, o którym tak dużo mówimy, który jest taką ważną rośliną pokarmową dla owadów zapylających.
I, i też trzeba powiedzieć, że nie tylko pszczół, tak? Również trzmieli, czy też murarki.
Dokładnie, innych pszczół dziko żyjących, bo przecież w Polsce występuje ponad czterysta pięćdziesiąt gatunków pszczół, obok pszczoły miodnej, prawda? Jednego tylko gatunku. Pamiętajmy, że neonikotynoidy to jest grupa oddziałująca na układ nerwowy. E, cząsteczki, substa-, substancje czynne łączą się czy zastępują acetylocholinę w receptorach nerwowych, w receptorach w synapsach, w receptorach nikotynowych, gdzie powodują pobudzenie, ale nie ulegają degradacji, a więc powodują pobudzenie i akumulację jakby powstawania impulsów nerwowych, co doprowadza do pewnego ograniczenia, najpierw zmiany w zachowaniu się owadów, później pewnych konwulsji i w końcu w rezultacie śmierci owadów potraktowanych zabiegiem.
Czyli efekt działania nie jest widoczny od razu.
Najczęściej nie jest widoczny od razu. Przy tych dwóch substancjach, czyli acetamipryd, tiachlopryd, często widzimy efekt w zmianie zachowania się owadów na roślinie, ale nie widzimy tego efektu knockdown, czyli spadnięcia i natychmiastowej śmierci.
Czy to wynika ze słabszego działania kon- kontaktowego non-nikotynoidów, czy...
Nie, nie, raczej nie. To raczej wynika z potrzeby pewnego dłuższego okresu czasu dla spowodowania e, śmierci owada. To neurotoksyna, która w sposób specyficzny działa, prawda? Nagromadzenie się impulsów nerwowych, poza zastępowanie w, syna-, w synapsach acetylocholiny je, wymaga pewnego okresu czasu. Zazwyczaj jest to kilka godzin, w, a ta aktywność owada zmienia się praktycznie no, w krótkim czasie po wykonanym zabiegu. I fakt, warto to obserwować, dlatego że plantatorzy, nie widząc efektu knockdown, tego szybkiego spadnięcia owadów, no czasami mają wątpliwości co do skuteczności wykonanego zabiegu. W przypadku stosowania acetamiprydu należy wyjść na plantację i obserwować, jak zachowują się owady. Wtedy zobaczymy, że faktycznie przestają one żerować.
Panie doktorze, a co z temperaturami w kontekście neonikotynoidów?
Neonikotynoidy generalnie nie mogą być stosowane niezależnie od temperatury, a więc temperatura nie ogranicza, nie wpływa na ich optymalne działanie, ale pamiętajmy, że nie zaleca się stosowania środków ochrony roślin, stosowania insektycydów w W temperaturach poniżej plus pięć stopni i powyżej dwudziestu pięciu stopni. Poniżej pięciu stopni i owady są nieaktywne i rośliny zamykają się, ale tak samo jest powyżej dwudziestu pięciu. Owady się chowają przed słońcem, przed wysoką temperaturą, rośliny tak samo, zwłaszcza jest to istotne przy substancjach systemicznych, które wtedy pobranie, których pobranie przez roślinę jest znacznie ograniczone, już nie wspominając o bardzo silnym odparowaniu cieczy w krótkim czasie przy wysokich temperaturach.
Czyli dzięki działaniu sy- systemicznemu to ta substancja krąży w roślinie. Im wyższa dawka, tym będzie dłużej działała?
Trudno jest tak powiedzieć. Należy zawsze zwrócić uwagę na liczebność szkodników, na wybujałość uprawy. Im mamy większe rośliny, im mamy więcej szkodnika, zawsze wtedy lepiej jest stosować wyższe dawki z tych zalecanych, a więc ten wyższy pułap niż niższy. W przypadku małej liczebności szkodnika, a i małych roślin, niezbyt wybujałej roślinności na plantacji, wtedy możemy decydować się na dawki niższe.
Czyli na pewno rolnicy powinni pamiętać o tym, że neonikotynoidy takie jak acetamipryd to są substancje bezpieczne dla owadów zapylających, czyli dlatego stosujemy je w tym okresie około kwitnieniowym.
Faktycznie substancje te są polecane, są zarejestrowane w okresie około kwitnienia, a to dlatego, że na drodze naukowej udowodniono ich niskie ryzyko dla owadów zapylających.
Porozmawiamy teraz na temat innej grupy, bardzo popularnej, ponieważ jest to na pewno grupa insektycydów jednych z najtańszych na rynku, pyretroidy. One charakteryzują się na pewno bardzo silnym działaniem kontaktowym. Jaki jest mechanizm ich działania? Jakie są ograniczenia może w stosowaniu w zależności od temperatur?
Tak, pyretroidy przede wszystkim, o czym tutaj to już na samym wstępie możemy powiedzieć, o czym trzeba pamiętać, nie powinniśmy stosować zbyt wysokich temperatur w temperaturach, a więc zawsze mówimy, że pyretroidy poniżej dwudziestu stopni. To w okresie szczególnie ostatnich lat, w okresie letnim, gdzie mamy bardzo wysokie temperatury, okresy silnych upałów, nieraz suszy, to co plantatorzy przecież obserwują na co dzień w swojej pracy. Tutaj stosowanie pyretroidów nawet wieczorami czy późnym wieczorem, proszę zwracać uwagę, że nieraz nawet jeśli temperatura powietrza spada poniżej dwudziestu stopni, to często łan jest nagrzany w dłuższym okresie czasu, jeszcze w nocy potrafi być czy, czy posiadać wysoką temperaturę. Stąd
A czy to wynika z tego, że ta substancja się szybciej rozkłada w wyższej temperaturze, czy jak gdyby na czym polega problem stosowania w wyższej temperaturze?
Generalnie optimum stosowania temperaturowego dla każdej substancji jest z różnych powodów. Tempo rozpadu, możliwości transportu tej danej, danej substancji, pobieranie danej substancji. Tutaj ten szereg czynników wpływa, że nie każda substancja zachowuje się tak samo w, w danej temperaturze. Pyretroidy oddziałują na kanały sodowe. To również jest część układu nerwowego, kanały sodowe, które po otwarciu powodują pobudzenie komórki, a pyretroidy oddziałują właśnie na kanały sodowe i blokują je w, w, w pozycji otwartej, a więc dochodzi również do nazbyt, zbytniego pobudzenia i to możemy obserwować w krótkim czasie na e, owadach, że bardzo szybko zostają one e, pobudzone, dostają drgawek e, i dochodzi do szybkiej śmierci owadów. W przypadku pyretroidów, tych szeroko stosowanych w rolnictwie, tak jak Pan powiedział, zresztą najtańszych, często stosowanych, często wybieranych, najczęściej problemem jest to, że raz plantatorzy nie zwracają uwagi na temperaturę, zresztą nie, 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 myślę, że jeszcze nieodosobnionym przypadkiem jest widok nieraz opryskiwaczy na polach podczas zabiegów w, prawie że w południe, w, przy wysokim nasłonecznieniu, no co jest powiedzmy jednym z podstawowych błędów w wykonywaniu zabiegów.
Błędem praktyk rolniczych.
W przypadku pyretroidów tu trzeba szczególną uwagę zwrócić. No i też pamiętajmy o tym, że tu szereg substancji, bo przecież pyretroidy to najliczniejsza grupa pod względem substancji czynnych dostępnych na rynku, ale pamiętajmy, że ta, niech, niech ta ich niezbyt drogie stosowanie nie będzie zachętą do powtarzania ciągle tym samym środkiem czy tą samą substancją zabiegów, że je jednak trzeba zmieniać, trzeba rotować, nie możemy, tak jest, chociażby w kontekście odporności.
W kontekście odporności.
Tak.
Panie doktorze, a przy tej okazji jeszcze nie, dziesięć lat temu, osiem lat temu bardzo dużo mówiło się o odporności słodyszka na, na pyretroidy. Teraz mam wrażenie, że mówi się troszeczkę mniej. Czy to wynika ze świadomości stosowania substancji z innych grup? Na przykład wzmożonego stosowania chloropiryfosu przed kwitnieniem jeszcze w tym okresie, kiedy można w fazie pąk-, pąk-, pąkowania stosować tą substancję czynną, czy też acetamiprydu, czy też wynika gdyby troszeczkę z innej biologii słodyszka, gradacji nalotów.
Tutaj no, pamiętajmy, że słodyszek nieco, liczebność słodyszka nieco się zmniejszyła w ostatnich latach, a więc nie jest to już taki owad, który przecież znamy nawet rejony, czy, czy, czy poszczególne nawet plantacje, czy mikroregiony w Polsce, gdzie nie, w każdy, nie każdego roku trzeba wykonywać zabiegi przeciwko słodyszkowi, bo on nalatuje nieco później, w pełni kwitnienia, bo nie jest zbyt liczny, bo gdzieś tam w opóźnione naloty chowaczy spowodowały ograniczenie również liczebności słodyszka w jednym zabiegu i tak dalej, i tak dalej. A więc raz spad-, spadła ranga, czyli liczebność tego owada, a więc intensywność jego zwalczania, a więc też ta selekcja również się zmniejszyła. Dwa, trudno jest mówić o takim szerokiej odporności danego gatunku. Tu na pewno zawsze wymagane są bardzo szerokie badania, one są kosztowne i długotrwałe, ale potrzebne, dlatego że każda populacja lokalna w danym miejscu może mieć inny stopień odporności. I jeszcze jedna ważna rzecz. Nieskuteczny zabieg nie oznacza wcale od razu odporności. My tak często mówimy, że nie udał się zabieg, to o, musi być odporny na ten, na ten środek.
A to mogą być błędy jakieś agrotechniczne, prawda?
Każdy tych błędów naprawdę w całej drodze przygotowania, w ogóle podjęcia decyzji o zabiegu, przygotowania e, zabiegu, przeprowadzenia zabiegu, doboru również środku odpowiedniego, odpowiedniego insektycydu i tak dalej, i tak dalej, sprawia, że jakość wody, dokładnie, temperatury również wody, przecież podnoszony też problem pobierania chociażby ze studni wody bardzo zimnej w, w cieplejsze dni również może wpływać na skuteczność, a więc tych czynników jest tak dużo, że nieskuteczność nie oznacza od razu odporności, prawda?
Odczynu wody do zabiegu.
Trzeba znacznie szerszej i szczegółowej bardziej analizy procesu przygotowania i przeprowadzenia zabiegu.
Panie doktorze, a taki pomysł, żeby do na przykład acetamiprydu dodać pyretroid, żeby zwiększyć to działanie kontaktowe, oczywiście w fazie, kiedy jest to możliwe do wykonania. Co pan o tym myśli? W kontekście naukowym i takim obserwacji skuteczności.
O, obserwujemy przecież na rynku środki, które są, mają w swoim składzie dwie substancje czynne i to zwykle z dwóch różnych grup chemicznych i zwykle komponentem właśnie, jednym przynajmniej komponentem jest, jest pyretroid. A więc już możemy powiedzieć, że producenci środków ochrony roślin zobaczyli tą możliwość i przychylili się do niej, wprowadzając środki, które już zawierają pyretroid i drugi.
Ale to po to, żeby zwiększyć to działanie kontaktowe, czyli ten efekt knockdown, tak?
Dokładnie. Po to, żeby zwiększyć, tak jest, żeby zabezpieczyć jakby tą wyższą skuteczność, a żeby czy to przy niekorzystnych warunkach pogodowych, czy to przy innych jakichś drobnych błędach zabezpieczyć wyższą skuteczność zabiegu przy jednorazowym opryskiwaniu.
Trzecia grupa, substancje fosfororganiczne, fosforoorganiczne. Dosyć także powszechna, w szczególności w ochronie czy to rzepaku ozimego, czy buraków cukrowych. Dwie substancje reprezentujące tą grupę, tą grupę, czyli chloropiryfos oraz dimetoat. Substancje uznawane za bardzo skuteczne, o szybkim działaniu także wizualnym i chloropiryfos także gazowym, dimetoat chyba nie, tak?
Dimetoat nie, ale za to dimetoat ma świetne działanie systemiczne w roślinie, mhm. z czego chloropiryfos niestety nie może się pochwalić. Jest środkiem, jest substancją wgłębną, jest pobierana przez roślinę, ale nie przemieszczana wraz z sokami komórkowymi. W przypadku te, te fosforoorganiczne, zresztą podobnie jak karbaminiany, są inhibitorami acetylocholinoesterazy, a więc enzymu rozkładającego acetylocholinę.
Na czym polega mechanizm działania tych substancji?
Acetylocholina, już wspomniana wcześniej, nie łączy się z receptorami w synapsach, w komórkach nerwowych i przekazuje impuls, a więc powoduje powstanie impulsu nerwowego. Acetylocholinoesteraza, więc enzym po powstaniu takiego impulsu rozkłada acetylocholinę. Jeśli fosforoorganiczne substancje zastosowane zablokują enzym, wtedy acetylocholina zostaje, czy kumuluje się w synapsach w układzie nerwowym i dochodzi do nagromadzenia się impulsów nerwowych, zwiększenia tych impulsów, drgawek, konwulsji, szybkiej śmierci owada. Faktycznie są to substancje o szerokim spektrum działania. Tu też powiedzmy, że nie są one selektywne, ale mają taką opinię wśród plantatorów, że są to dobre, silne środki, które stosujemy w momencie, wtedy, kiedy możemy je zastosować, to co To, co Pan już wspomniał, czyli w okresie, w którym no, nie ma owadów pożytecznych, żeby ograniczyć ich śmiertelność, czy zapobiegać ich, ich porażeniu. Są to substancje na pewno szeroko wykorzystywane, czy to w ochronie rzepaku, czy buraka, czy też w zbożach nieraz przede wszystkim dimetoat.
Jakie mamy ograniczenia temperaturowe?
Tutaj y, zawsze pamiętajmy, że fosforoorganiczne nie działają optymalnie w niskich temperaturach. One powinny być stosowane powyżej piętnastu stopni, ale miejmy gdzieś tam to z tyłu głowy, że powyżej dwudziestu pięciu w ogóle nie powinniśmy stosować y, środków insektycydowych, stąd y, powiedzmy powyżej piętnastu, ale nie przesadzajmy z wysoką temperaturą.
Bardzo często jeżdżąc w trasę w tym okresie, kiedy stosuje się chloro, chloropiryfos na polach rzepaku, czuć taki specyficzny zapach tego produktu, tak, tej substancji czynnej. Na czym polega właśnie mm, sztuka tej substancji? Dlaczego, dlaczego właśnie ten zapach jest wydzielany i, i co on powoduje u owadów?
W, w, przypadku, w przypadku chloropiryfosu, to już co Pan wspomniał, ma silne działanie gazowe, czyli jest pobierany, czy on ma możliwość w, w, w przejścia do organizmu owada poprzez układ oddechowy, a więc nie tylko przez kontakt, czy przez pokarm, nie przez powłoki ciała, nie przez układ pokarmowy, ale przez układ oddechowy. A więc parowanie tutaj ma dość znaczne znaczenie w, w stosowaniu tego środka, bo w momencie, kiedy opary substancji podnoszą się nad rośliny, owady, które znajdują się i zaledwie oddychają tymi oparami, już zostają, zostają porażone. I faktycznie każdy plantator, który ma do czynienia od dłuższego okresu czasu z ochroną roślin, z ochroną insektycydową, na pewno bezbłędnie rozpozna zapach fosforoorganicznych. Jest to grupa o takim charakterystycznym powonieniu i to faktycznie jadąc nieraz przez pola już wiemy, czy to był stosowany pyretroid, czy fosforoorganiczny, bo obie te grupy mają dość charakterystyczny zapach. Tak.
Czy trzeba się bać wycofania chloropiryfosów w Polsce?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, ze względu na to, że znowu będzie nam brakowało pewnej alternatywy. To, broń Boże, nie można powiedzieć, że chloropiryfos powinien być stosowany jak najczęściej. Nie. No, ale jest on dobrym środkiem, który możemy zastosować w niesprzyjających warunkach, w gradacji owadów, w momencie, kiedy rośliny są w złej kondycji, a dochodzi do bardzo licznego pojawu szkodnika. Tam oczywiście zgodnie z zakresem rejestracji i z wszystkimi wytycznymi prawnymi, ale chloropiryfos daje nam możliwość szybkiego ograniczania owadów szkodliwych. Do tego jeszcze no, jest substancją, która no, obecnie na rynku ma, chyba charakteryzuje się takim tym bardzo silnym działaniem gazowym, co jest dodatkowym atutem. I brak alternatywy no, może spowodować znowu wzrost zużycia środków ochrony roślin, wzrost zużycia substancji czynnej, no i niestety będzie pewnie wymagało w określonych warunkach no, zwiększenia liczby zabiegów ochrony roślin.
A kiedy możemy się spodziewać, że takie wycofanie może nastąpić? Bo się mówi o tym dosyć dużo, ale żadna data nie, nie pada.
Na razie, na razie nie pada i nie padła. Chloropiryfos po raz został, został przedłużony, no niedużo, bo niestety o rok tylko. Już sygnały w Niemczech przecież dochodzą, że chloropiryfos zostaje wycofany. Trudno jest powiedzieć. No miejmy nadzieję, że nie nastąpi to w najbliższych, tak, drastycznie szybko, dokładnie.
Drastycznie szybko. Czwarta grupa, karbaminiany. Na pewno przedstawicieli tej grupy jeszcze nie tak dawno było całkiem sporo, jeżeli chodzi o ilość su- substancji czynnych. Na tą chwilę chyba w uprawie ro- ro- rolniczej jest tylko jedna substancja czynna. Jak się charakteryzuje działaniem ta grupa środków owadobójczych?
Tu działanie jest bardzo podobne, w zasadzie takie samo jak w przypadku fosforoorganicznych, a więc tutaj nie, są to inhibitory acetylocholinoesterazy, a więc podobny, podobny, podobna neurotoksyna i faktycznie obecnie w uprawach rolniczych mamy bardzo mały zakres stosowania karbaminianów. Tutaj należy wspomnieć o substancji pirimikarb, która niegdyś była też bardzo szeroko zarejestrowana, a po wprowadzonym przeglądzie w Unii Europejskiej przez dyrektywę dziewięćdziesiąt jeden czterysta czternaście zakres stosowania tej, tej substancji znacznie się ograniczył, aczkolwiek w tej chwili stopniowo, stopniowo ulega on zwiększeniu. Jest to też typowy aficyd, a więc środek, środek selektywny skierowany ewidentnie przeciwko mszycom. Tu z grupy karbaminianów obecnie nie jesteśmy w stanie wymienić większej, większej liczby substancji, które byłyby zarejestrowane czy stosowane w uprawach rolniczych.
To, co wyróżnia pirimikarb od pozostałych substancji z innych grup, to chyba także um, optymalny odczyn wody w stosowaniu, prawda? Bo to jest jedyna substancja, która najle- naj, najlepiej działa w warunkach wyższego P H. Pozostałe raczej wolą środowisko kwaśne.
Tak, dokładnie. Insektycydy przede wszystkim wolą środowisko kwaśne, a w tym przypadku może ono być zbliżone do, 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 do obojętnego czy nieco wyższe.
A jakie jest optymalne, tak w skali P H? cztery, pięć, sześć, cztery, pięć.
cztery pięć, dokładnie cztery pięć podaje się ogólnie dla insektycydów.
Panie doktorze, temat mechanizmów działania i wyboru substancji czynnych na pewno jest tematem szalenie trudnym i szerokim. Mam nadzieję, że nasi widzowie po dzisiejszym obejrzeniu A R U mogą troszeczkę lepiej ten temat zgłębić i wybrać świadomie takie substancje czynne, które będą odpowiednie na problemy zwalczania szkodników na ich polach. Dziękuję za poświęcony czas.
Również dziękuję.
Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do następnych odcinków A R U. Subskrybujcie nasz kanał, lajkujcie i komentujcie.